Crazy Taxi trzy o podtytule High Roller jest zręcznościową grą o prowadzeniu taksówki. Produkcja zagościła początkowo na Xboxie w dwa tysiące drugim roku, rok później pojawiła się na arcade'ach, a w dwa tysiące czwartym swój port otrzymali również pecetowcy. Podobno twórcy próbowali opracować również tryb online, dodać cykl dnia i nocy, przenieść i trochę zaktualizować mapy z jedynki oraz dwójki, jednak ostatecznie większość z tych rzeczy porzucili, gdyż widocznie budżet oraz terminy były zbyt napięte. W głównym menu otrzymujemy możliwość obszaru jazdy, są tam również ciekawe wyzwania znajdujące się pod ikoną Crazy X, a także powtórki, które uprzednio nagraliśmy. Wchodząc w opcję ustawimy sobie czas oraz poziom trudności, jaki będzie nam odpowiadał. Jest to wszystko fajnie rozbudowane i pomaga wskoczyć na głęboką wodę nawet największym żółtodziobom. Tak jak w poprzednich częściach do wyboru otrzymujemy kilka postaci oraz różniące się nieco taksówki. Każdą z nich steruje się trochę inaczej, jednak ja się w to nie zagłębiałem i nie przeprowadzałem żadnej głębszej analizy. Sam trzon rozgrywki jest prosty jak konstrukcja cepa. Jeździmy po dosyć sporych obszarów w mieście, zabierając przy okazji turystów i przechodniów, podwożąc ich w wyznaczone punkty, zarabiamy kasę i ustalamy coraz to nowsze rekordy. Wszystko dzieje się niesamowicie szybko, pędzimy jak wariat tam, gdzie pokazuje strzałka, robiąc okazjonalne slalomy pod prąd, aby tym samym zgarniać większe pieniądze z napiwków. W lewym górnym rogu widzimy uciekający czas, a w prawym aktualną wypłatę. Wymagania pasażerów są naprawdę wysokie, a odległości do pokonania dość sporawe. Jako iż jest to japoński twór, normalnym są takie kwiatki jak specjalny przycisk do podskakiwania taksówką, zabieranie pasażerów z dna oceanu, gładkie pokonywanie dziewięćdziesięciostopniowych zakrętów z maksymalną prędkością, czy zmiany płaszczyzny jazdy bez jakiegokolwiek wytracenia pędu. Włączając Crazy Taxi trzy wyłączamy logiczne myślenie, liczy się tylko i wyłącznie czysta zabawa oraz chęć śrubowania jak najwyższych wyników. Często zabieramy od jednego pasażera do nawet czterech, robi się niesamowicie ciężko i bez znajomości map na pamięć oraz przydatnych skrótów za dużo tu nie ugramy. Samo sterowanie pojazdami to czysty arcade, na padzie jest specjalnie przydzielony przycisk do jazdy na wstecznym, trochę jest to skomplikowane, zwłaszcza na początku, ale po paru przejazdach każdy ogarnie, o co w tym chodzi. Posiadając odpowiedni timing jesteśmy w stanie szybko wystartować, tak jakby wystrzeliła nas jakaś armata. Z tego i podobnych trików skorzystają raczej najwięksi wymiatacze, ja się na pewno do nich nie zaliczam, a tajemnicze techniki prosto z salonów gier są mi po prostu obce. Ludzie, których podwozimy, są naprawdę śmieszni, trafią się zwykli turyści jadący na kawę, emeryci biegnący do nas o lasce, całe zespoły muzyczne z dziwacznymi fryzurami, bejsboliści wracający z meczu, dwumetrowi koszykarze z wyżelowanymi włosami, różnego rodzaju artyści, wrestlingowcy czy innego rodzaju dziwolągi. Rozbroiło mnie to, że niezadowolony klient po prostu wyskakuje sobie z taksówki w trakcie pełnej jazdy. Jest tu tyle absurdu, że głowa mała. Wszelakie pojazdy odbijają się od nas jak piłki kauczukowe. Mieszkańcy panicznie uciekają. Na swojej drodze do celu kosimy setki stolików, koszy na śmieci, znaków ostrzegawczych, sygnalizacji świetlnej, różnego rodzaju kartonowych pudeł i innych przeszkód. Gdy już nam się znudzi jazda po miastach, możemy wziąć udział w różnych wyzwaniach. Te są naprawdę wymagające i zróżnicowane. Poświęcić trzeba ogrom cierpliwości i stopniowego zdobywania wprawy. Pobawimy się tu w małysza na czterech kółkach. Na dyskotece porozbijamy kilka szklanych kul. Unikać będziemy wylatujących z tornada samochodów. Rozbijać statki U F O, mgnając po polach. Przedzierać się po torze przeszkód pośród piramid, czy mgnać wąskimi ścieżkami, tak aby z nich nie spaść. Zadań jest znacznie więcej i z czasem robią się jeszcze bardziej skomplikowane, testując w stu procentach nasze wcześniej nabyte umiejętności. Grafika nie jest najlepsza i widać po niej, że się zestarzała. Otrzymujemy tutaj trzy sporych rozmiarów miasta. Będzie to San Francisco ze swoimi stromymi ulicami, tonące w blasku reflektorów Las Vegas oraz z tego co dostrzegłem po autobusach miasto przypominające Londyn. Każda z miejscówek posiada wyjątkowe skróty i dobrze ukryte trasy. Cała animacja, tak jak taksówka, popyla niesamowicie szybko. Zabójcze tempo często powodowało, że nie ogarniałem, co dzieje się na trasie. Z każdej strony bije masa kolorów, poprawnie wykonane są różnego rodzaju modele budynków, szczegółowość samochodów lub różnorodność pieszych. Model jazdy naprawdę jest wygodny, a cele podróży sporych rozmiarów, także nie da ich się przegapić. Twórcy w najmniejszym detalu dopracowali animację, pojazdami jesteśmy w stanie wykonywać dosłownie cuda, gwałtownie przyspieszać, podskakiwać, robić różnego rodzaju drifty, obracać się wokół własnej osi, widowiskowo parkować, czy mijać innych na drodze jak przysłowiowe tyczki. Sami kierowcy też zostali wykonani charyzmatycznie, będzie to między innymi długowłosy luzak Angel, ciemnoskóry mięśniak Bixbite, lekko przy kości pani Venus, raper B D Joe, przypominający ochroniarza Gaz, a nawet podstarzały D J Hot D. W głośnikach zawsze leci jakiś trash pop lub inne głośne nuty. Muzyka jest naprawdę wyskokowa i powoduje, że z każdą minutą coraz bardziej chce nam się grać. Oszaleć można słysząc, jak pasażerowie nas poganiają, co chwilę nawigują, pokazując ręką, w którą stronę mamy jechać, rzucają porady w stylu, aby uważać na inne samochody, wiwatują, gdy efektownie kogoś wyminiemy, na koniec dziękując za udany przejazd lub równając nas z błotem. Otoczenie też wypada stosunkowo dobrze. Niesamowity jest gwar zatłoczonego miasta, piski uciekających w popłochu ludzi, nawoływanie zza rogu, aby kogoś zabrać. Robotę robi również warkot silnika, jak i rzucane przez głównego bohatera one-linery.
Szkoda, że w Crazy Taxi trzy nie ma jakiegoś rozbudowanego trybu fabularnego, kupowania i ulepszania pojazdu lub jakichś bardziej ambitnych zadań. Są natomiast dynamiczne, szalone wyzwania, nieszablonowe podejście do sterowania, za nic mające sobie jakikolwiek realizm. Gierka posiada jedyny w swoim rodzaju unikalny styl, ciekawą poruszaną tematykę, masa jest tu niedorzecznych ewolucji, zarabiania absurdalnej kasy i hektolitry adrenaliny płynącej w naszych żyłach. Jest to idealny tytuł na ciemne i pochmurne popołudnie, gameplay nie nudzi się nawet po wielu godzinach, ostatecznym testem umiejętności są bardzo ciężkie wyzwania, grafika jak i muzyka idealnie ze sobą współgrają, tworzą hipnotyzującą atmosferę, która nie pozwala odłożyć pada nawet na moment. Jeżeli brakuje wam szybkiej akcji, tu w stu procentach ją znajdziecie. Mało jest gier wyścigowych o tak intensywnych doznaniach. Mi tam to wszystko się strasznie podobało, dlatego polecam sprawdzić.
Impressed. Tell me what I don't know.
Make a left.
We're almost there.
Yeah! Yeah! Let's go!
That was it was nothing. Bye.
Later.
It was so-so.
Cabby!
Yo, over here!
Take me to the yacht harbor.
Okay.